Cześć widzowie. Patrzcie, jaki kubek dostałem od widzów. Zajebisty, nie? Fajny kubek. Mam już swój ulubiony kubeczek dzisiaj. Ta, imienny kubek mam, no. Ale powiem wam, co jeszcze dostałem. Tajny list. Nie będę mówił od kogo, bo nie jestem sześćdziesiątą. Uwaga, czytam. Wręczamy ci ten oto kubeczek, pełen nadziei na lepsze jutro, w ramach swoich działań wspierających Waffen X N. Przypomnę, że to jest ten kubek. Ten kubek jest podzięką za wsparcie czy nawet pomoc w zwalczaniu złych person, jakimi są między innymi szachowy mentor, Lady Hetman czy nawet Aleksander Radomski. Mamy nadzieję, że popijanie herbatki minutki z tego kubeczka pomoże ci wbić wymarzoną rangę w T F T. Niniejszym ogłaszam, ażaliż twoja osoba zapracowała na ten oto order, jakim jest Pur le Mérite. Za dnia ówczesnego ogłaszam wszemi wobec, że Bartosz Rudecki, zwany również jako xntentacion, staje się honorowym członkiem Waffen X N. Od decyzji odwołania nie uwzględniamy. Dziękuję za dono i nara esa. I uwaga, ten kubek niech będzie dowodem i świadkiem, że Waffen X N istnieje. Pozdrawiam. Fajne. Dziękuję chłopaki. Dziękuję Tori oraz dziękuję Piotr. Nie wiem, czy są na czacie, ale pozdrawiam was. Obejrzymy szybko YouTube'a. I dopiero teraz y, po YouTubie T F T. Dobra, wszystkich VTuberów pierdolić z tej platformy.
Dzisiaj pokażę ci całą prawdę o Random Bruce'ie, od początku jego historii po wszystkie dramy i jego zarobki. Pewnie słyszałeś kiedyś o sobie takie zdanie: zdolny, ale leniwy. No Random Bruce niestety jest tylko leniwy. Jego historia zaczyna się w Poznaniu mniej więcej wtedy, kiedy zaczyna się remont rynku, jakieś sto lat temu. Random Bruce po rozpykaniu matury oczywiście była dla niego łatwa, nie zdaje jej.
Matura była całkiem prosta, łatwe tematy były.
No i Bruce staje przed ciężkim wyborem, ma on ogólnie trzy opcje. Pierwszą lenić się i nic nie robić, drugą utrzymywać się z siana mamy i trzecią zacząć streamować. Jak myślisz, którą Bruce wybrał opcję? Jeśli powiedziałeś, że wszystkie, to zgadłeś. Random Bruce zaczynał już rzucać rzeczy w dwa tysiące piętnastym i podpinał się pod sławne osoby, między innymi Izaka i Atora. No i robił on konkursy dla widzów. Jak udostępniłeś jego fanpage, to mogłeś wygrać skina.
Gratulacje, użytkowniku.
Tutaj na samym wstępie warto zaznaczyć, że wszystkie historie są w stu procentach legitne.
To chodziłem do lasu, żeby mnie komary gryzły w dupę, ja waliłem konia do tego.
No tak było, nie zmyślam.
A oprócz wrzucania pracował też na magazynie, kontynuował ogólnie farmienie trendów takich jak Akinator, Cleverbot, a potem wrzucał filmy z WoWa, Hearthstone'a, League of Legends. No i ogłasza wtedy na swoim Facebooku, że niedługo zaczyna streamować. Zaczął on wtedy budować legendy o swojej ciężkiej pracy. Pierwsze streamy już zaczynał przekładać, a później w końcu los uśmiecha się do Gerberka i trafią do brązowych myśli, co daje mu wiatru w żagle.
Niestety już wtedy kłopoty finansowe dają się we znaki, bo prawdziwy Syzyf musi odpalać streamy, kiedy nie ma co palić. Tym liczy, że pomoże mu jego pierwszy partner. Tak pomyśl sobie, co ci pasuje do Random Bruce'a, co on może reklamować. No było to forum komputerowe Tech Lipton, pewnie to jego nietuzinkowe umiejętności w I T, dzięki którym może on na przykład pomóc ci naprawić monitor, bo po prostu był on niepodłączony.
<laughs> Ja pierdolę.
Wtedy również partnera na Twitchu. Jeśli dziwisz się teraz i wytykasz, że Gerberek ogólnie żyje po prostu z Glovo i z zamawiania jedzenia, to już na początku jego kariery możemy zobaczyć, czemu tak jest. Bruce stawiał popisy kucharskie na swojego Facebooka, w którym gotował takie sztosy między innymi jak naleśniki z Monty, a do ciasta dał czokapika. A oprócz wiedzy kuchennej, angielskiego, Bruce też wyróżniał się swoją wiedzą matematyczną
Siemka, witajcie moje mordeczki. Ja troszeczkę niewyspany, bo skończyłem live'a o godzinie dziesiątej, wstałem o trzynastej, a dwie godziny
<laughs> Ej, żałuję trochę, że nie znałem Bruce'a te dziesięć lat temu. Jak to oglądam, to on wygląda jak Damianero. Jest taki... Nawet nie wiem, czy nie, niektórzy mogą nie wiedzieć. Damianero stawiał internet.
No wiem, że cię to nie obchodzi, ale co mnie to obchodzi? Dziewiętnaście. O mój Boże, pająk! Weź go zabij! Osiemnaście? Eee, słuchaj, mogłabyś ty iść spać na materacu?
nie mogłem spać.
i uczy się też wtedy od widza, kiedy są święta.
Dzisiaj są Mikołajki, bo mi widz powiedział, ja się tam na świętach nie znam.
A pamiętasz te forum komputerowe, o którym przed chwilą wspominałem? Bruce dodaje wtedy, że chciałby sobie pograć w Horizona, ekskluzywa na P S cztery, no ale nie może, bo komputer nie spełnia wymagań. <laughs>
Chodzi o to, że jestem mądry, ale jestem taki samo mądry. Samoukiem jestem.
Dzięki takim umiejętnościom wbija swoje pierwsze dziesięć ka followów i zaczynają się wtedy jego pierwsze zalążki mitomanii i opowiada między innymi historię z komarem, ze szczurem. Jak szedł sobie klatką, to wyskoczył na niego wielki szczur, który miał chyba z trzy metry. Napisał, że on i szczur nie spodziewali się tego spotkania, więc tak się wydarł, że on podskoczył na czterdzieści centymetrów i się osrał. Kontynuując swoją tułaczkę wbija sto tysięcy obserwujących. Niestety dla Bruce'a wyjechał wtedy jego.
I can fucking my salary from Twitch and I'm fucking rich and famous and you are fucking no one.
You're kinda weird.
Rizują też ogólnie dupeczki.
Dobra, mam nadzieję, że mnie fiuta nie upier... jak będę spał. Chociaż wtedy poproszę lokatorkę, żeby wyssała ja.
To my miałyśmy ci ciągnąć druta?
Nie, nic takiego.
Tak przecież ty powiedziałeś.
Co?
No ale co gorsze, zaczyna wtedy wyzywać widzów, przez co Bruce dostał wtedy bana. Udawał, że się zreflektował i oczywiście przeprosił widzów. Bruce też się wtedy nudził i zaczepiał xayoo Industries.
Nie lubię. Xayoo.
A few moments later.
Ja bym mógł dołączyć do xayoo Industries.
No i wtedy możemy też zauważyć interesowność Bruce'a, potrafi on porzucić swoich przyjaciół, bo liczby spadają, ma grać z kumplami, ale wraca na Lola, bo no cyferki mu spadły. I ogólnie zrzuca on winy na wszystkich, tylko nie na siebie.
Spoko. Masakrują cię gracz na D dwa.
Tak, zmasakrowali mnie w chuj, no masz rację, no.
Na Westie.
Niestety ciągnę cię w dół całe życie. Pamiętaj o tym.
Stary, małpa w zoo jakby zobaczyła twoje O P G G na casual clownie, a twoje na Remigiuszu by zobaczyła różnicę.
Może dlatego, że na main nie gram z takimi kurwami Jak ty.
Zresztą nie zawodził on tylko swoich przyjaciół. Jego widz wylosował na kole fortuny, że Brus musi zrobić streama z Rusta na dwadzieścia cztery godziny. No oczywiście Brus to słowny chłop. Stream, który zaczynał się o szesnastej, odpalił o dwudziestej trzeciej, a streama wyłączył po piętnastu godzinach, bo bardzo źle się czuł. No niestety można było wtedy zobaczyć na streamie, że odpalił on po prostu Rusta. Trzeba bronić bazy, rel. No i nadchodzi niestety największa rysa na wizerunku Bruce'a, czyli afera świńska. Random Bruce odpalił wtedy streama z szachów. Niestety zlikował on wtedy swoją historię przyglądania. No jak myślisz, co oglądał Brusik? Porno ze zwierzętami, na których na przykład świnia wali kobietę. No niech pierwszy rzuci kamieniem, kto nie oglądał takich filmów.
<laughs> Dobrze, że tam nie było jakichś kurde stron typu, nie wiem, z YouTube, walenie do owczarka niemieckiego, bo czat byś miał bekę ze mnie, niezłą. Wszedłem sobie na jakieś takie, wiecie, świnki z ciekawości, no i tyle. Bardziej chodzi o a, aspekt upodlenia, że wiecie, ta baba.
Wybitny koleś.
No niestety ten argument za bardzo nie zadziałał, ale co gorsze dla Bruce'a i dla jego najważniejszych wartości, nie spodobało się to po prostu sponsorom.
Straciłem ponad siedemdziesiąt procent przychodu. Większość współprac. Nie mam nawet za bardzo na czynsz. Nie, nie bez powodu, no ludzie maile wysyłali.
No ogólnie wracając do szachów, to Gerberek był na nie na tyle zajawiony, że jak miał duże liczby, to mówił, że będzie cały czas streamował szachy i zrobi sobie nawet z nich tatuaż.
Jak ja cię nie coachuję i nie dostajesz rajdów, to już ci się nie chce grać.
Nie, mi się po prostu przejadły troszeczkę.
Przecież mówiłeś, że szachy zmieniły twoje życie.
No pewnie, na pewno trochę zmieniły.
Miałeś zrobić tatuaż z szachami.
No wywaliła się tatuażystka, to mi się dalej nie chciało szukać.
Nadchodzi wtedy bita śmietanka dwa, na których między innymi miał się bić xayoo z Boxdelem, Wysocki z Wardęgą i oczywiście Gerberek z Rybsonem. Tutaj pojawił się pierwszy problem, czyli jak dostać się na galę bez pieniędzy. Brus miał sprytny plan.
Bo Brus wykorzystał moją dobroć. Brus przyjechał na miejsce i sam sobie wziął ten hotel, plus wynajął samochód i miał kierowcę. No zakładam, że z samochodem i kierowcą mógł wrócić do domu od razu po gali.
Siemanko, ja za noc, za dwie noce nocleg, plus Pendolino, plus samolot, zamknąłem się w mniejszej kwocie niż ty. Jak to możliwe?
Na ty za siebie sam płaciłeś, Rybson?
To ogólnie dobrze pokazuje, jak Brus ma chuj podejście do siana i jak ktoś mu da po prostu palec, to Brus od razu bierze całą rękę.
Że gdybym był w narożniku, to dałbym, cytując, pstryczka w nos xayoo Industries. Ty idioto, barana w ścianę za... Jeszcze płaczę, kur... że się na niego obraziłem. Idiota, skończony idiota.
Rel.
Ludzie go oglądają, żeby cisnąć z niego bekę.
A na następnej charytatywnej gali, na której oczywiście każdy walczy za darmo, to Brus jako jedyny chciał wynagrodzenie. Obie walki pokazały Bruce'owi, w jakiej tak naprawdę jest słabej kondycji fizycznej i wtedy nadeszła refleksja, żeby zacząć ćwiczyć. Zaczyna on wtedy swój Winter Arc. Dodaje na Instagrama info, że zaczyna ćwiczyć i będzie wrzucał cały czas fotki z tego.
O kurde, zapomniałem o tym.
To tutaj macie aktualizację progresu Bruce'a. Pierwszą fotę, drugą, trzecią. No i co afera świńska, później na bitej śmietance. Niestety, jak to mówi przysłowie, do trzech razy sztuka.
Szlachetne zdrowie
Prawda, ile się trzeba cenić, czy jak, a jak, tak.
Teraz wjeżdża w niego najwierniejszy widz Tomek, który jest w pełni normalny I ma w pełni normalną gestykulację.
dobre.
Mitoman, fetyszysta.
Full siłka. Nie wiem, czy ja miałem kiedykolwiek zajawkę na siłownię. Chyba nie.
Okazały się pierwsze objawy mitomanii i szeregu kłamstw. Jak był w trzeciej podstawówce, to rzucił stołem w nauczycielkę. W gimnazjum przepłynął całe jezioro Strzeszyńskie. Remigiusz robi za Gerberka wiele rzeczy, nie pozwalając mu się usamodzielnić. Na przykład ustawia mu alerty na streamie, instaluje mu gry.
<laughs> Serio tak się dzieje?
No ogólnie widać, że Tomek jest lekko odklejony.
Pu, nie bój się, nie lękaj się, jestem przyjacielem, nie skrzywdzę cię. Spójrz mi w oczy, widzisz mnie.
Cześć,
No kiedy Bruce myślał, że to w końcu koniec i będzie spokój, dał popis swoich umiejętności. Jak wyleje ci się ogólnie woda na chacie, to co robisz? Bruce ma lepszy patent niż jakieś ścierki czy inne gówno.
Czy ty właśnie skarpetą sprzątasz?
Tak, bo nie mam szmatki.
No ale kurwa, nie możesz ręcznika papierowego zamówić? O, jak to wygląda, to masz trzydzieści lat już masz skarpetki i toniku do twarzy, do kurwa czyszczenia mebli.
No i?
No i Olek ogólnie po tych wszystkich dramach i upokorzeniach znalazł się na dnie. A od dna można się tylko odbić, prawda? Na pewno by mu pomogły w tym pieniądze. Niestety w przypadku Olka po aferze świńskiej ciężko było jakichś sponsorów. Odpalił on wtedy streama z banerem Superbeta, który, uważaj, dawał na start trzy tysiące siedemset pięćdziesiąt pięć złotych.
To niemożliwe.
Nie ma takich rzeczy.
Panie, daj pan spokój.
W reklamie hazardu ogólnie jest kluczowe, żeby powiedzieć, że jest on od osiemnastego roku życia. No i Bruce dodał oczywiście na banerze taką informację, możecie ją sobie przeczytać.
Ja nie widzę.
Ja widzę!
Jeszcze briefa dokładnie nie ogarnąłem, żeby ładnie to wytłumaczyć. Dlatego, że średnio znam się na betowaniu. Tak, koniec współpracy, no. Że briefa nie czytałem i się skarżyli.
No i kiedy nie było już nadziei i szansy na odbicie się, rękę wyciągnął do niego wtedy Mokry Suchar, który zaprosił go na serię streamów do Japonii.
Ja mam likier w wyciągu z karalucha.
Oho. To powinien w taksi.
W którym panowie mieli oczywiście robić content, a Bruce'owi się... Jak myślisz, co wtedy było? Czy Bruce'owi się chciało, czy się nie chciało?
Ej, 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 piona?
Więc zamiast się odbić, pogłębiło to tylko jego problemy.
jest?
Nawet ciężko było ogarnąć hajs na bilet powrotny.
Za gotówkę tak. Kupiłeś sztuczną c***ę, no to ile?
Ja. Ja...
Zapisz. Jak Bruce, czemu nic nie mówisz? Coś się stało?
Nie, no wszystko okej, trochę... Trochę więcej niż bym chciał. Ja ogólnie raczej nie wydaję na nic siana, no.
Ale też warto zaznaczyć, że Bruce zarabiał niemałe pieniądze, więc jak to wszystko przepierdolił? Rozkminka. Na Stream Charcie ogólnie możemy zobaczyć, że w dwa tysiące dwudziestym roku zarobił on prawie dziewiętnaście i pół tysiąca złotych, w dwa tysiące dwudziestym trzecim było to prawie dwadzieścia pięć tysięcy złotych, no i w dwa tysiące dwudziestym czwartym, no jest to tylko osiem miesięcy dostępnych danych, ale zrobił tam prawie dwanaście i pół tysiąca złotych. A to oczywiście wszystko jest z samych subskrypcji, więc
Kurwa, no dwanaście koła w rok, przecież to jest, to, to jest w chuj mało.
Więc no Bruce zarabia dużo więcej. On sam przyznaje, że zarabia około siedem tysięcy miesięcznie, a same siano ogólnie stawia on nawet nad przyjaciółmi. Hierarchię wartości Bruce'a możemy dobrze zobaczyć na znajomości z X N-em.
Dobra, moi drodzy, jak już poruszyliśmy temat mitomanów, to ja idę z wiadomością do Olka. Olek, szukaliśmy sponsorów i budowaliśmy planu tripa I R L. Po czym ty powiedziałeś, że średnio ci się pomysł podoba, natomiast powiedziałeś też, że się kurwa bolisz latać samolotem i nigdzie latać nie będziesz. Po czym tydzień później kurwa lecisz na tripa do Japonii pierdolonym samolotem, robiąc wszystkich w chuj. Łasy na kasę, bo opłacili ci bilet.
No i tutaj możemy nakreślić taki cykl Bruce'a, w którym on zawsze jest po prostu jebany, zawsze kogoś zawiedzie, ale później dostaje kolejną szansę od losu i nie chce jej wykorzystać.
Tak było.
Ogólnie porównałbym Bruce'a do Pingwina, nie wiem, czy oglądaliście ten serial, ale idealnie pasuje, w którym Bruce zawsze coś odwali i widzi, że on po prostu robi źle i się opierdala, ale zawsze jakoś masz mu ochotę wybaczyć. To jest ukryta supermoc Olka, że nieważne co się dzieje, nieważne jak mocno coś odwali, i tak koniec końców mu się to wybacza. No i też, żeby nie było takiego tylko negatywnego akcentu, to można przyznać dla Bruce'a, że ma on żelazną psychę, no albo parcie na szkło. Czekaj, miało być pozytywnie. <laughs> To co, trzeba palić gumę. Dzięki za wszystkie komentarze i subskrypcje. Adios.
Hmm. Hmm. Powiem tak. Ten film utrzymał mnie tylko w myśli, że lubię Random Bruce'a. Nic nowego się nie dowiedziałem. Trochę źle było mi to obejrzeć, bo przypomniało mi się, ile razy byłem na niego mega, mega zły. Ale ja k***a lubię tego typa, nie? Ja go naprawdę lubię. Lubisz Random Bruce'a? Ale to debil. Okej. No to ja się zgadzam z tobą, Ola, no. Serio go lubię, no. Chyba takim go lubię, jakim jest. Za co go lubię? Właśnie wiesz co, to będzie dziwne, co powiem, ale nie lubi się kogoś za coś, tylko pomimo czegoś. Ale wiesz, ja byłem bliski lubienia mentora. Nie wiem, k***a, mimo ty go trzymasz jako zwierzaka domowego? Nie, no to bardziej pasowało pod mentora. Lubisz robić na nim kasę jak reszta streamerów? Ile na nim zarobię? Z donate'ów k***a pięć razy pięć złotych donate? Stary, to mit. Hmm. Serio? Dobra, uwaga. Serio lubię Carrionera. Mimo że obiecałem sobie i widzom, że nie będę z nim robił kontentu, bo jest szkodliwy społecznie. Też mi go chyba żal podświadomie. Uważam, że jest zagubionym człowiekiem. I liczę w jego zmianę. Tak samo było z mentorem. Też wierzyłem w jego zmianę. W końcu otworzyłem oczy po tym filmie, ale mimo wszystko jest mi go żal. Jak można być takim kurwa zagubionym człowiekiem?
Dzień dobry.
Serio lubię Bruce'a. Mamona, Mamona też lubię, ale raczej ciężko mi się z nim dogadywać long termowo. Rybson robi content na upośledzonych, a ty na mitomanach? Ty, a może ja mam słabość do mitomanów? Jakby... Ja nie rozumiem jednego. I to akurat zawsze mówię. Ludzie, którzy codziennie oglądają Random Bruce'a albo oglądają go regularnie, a wyzywają go, i na, mają go za najgorszego na świecie, to są większe zjeby od Bruce'a. I taka prawda. Bo pojebany trzeba być, żeby kogoś regularnie oglądać, być stałym widzem i tylko po to go oglądać, żeby go jebać, nie? To zdecydowanie. Rozumiem, że możesz nie lubić Bruce'a, naprawdę go nie lubisz i, i po prostu masz prawo, no nieważne, nie? Ale jak go cały czas oglądasz, to wychodzi na to, że coś jest problem z tobą wewnątrz i widocznie potrzebujesz się dowartościowywać. Tak mi się wydaje.